Zakończyła się pierwsza połowa spotkania.
Chciałem serdecznie pogratulować y, drużynie Jeziora y, zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu. Y, no i cóż, nie udało się dzisiaj zwyciężyć, jak gdyby seria nasza została przerwana. Y, tak jak mówię, myślę, że troszeczkę zabrakło nam dzisiaj sił w meczu i, i jakieś... Ale to patrząc na cały nasz sezon, końcówka naprawdę myślę, że była w naszym wykonaniu całkiem niezła. Także jeszcze raz gratuluję Siarce i dziękuję bardzo.
I think both teams came out and played uh, a pretty good game. Uh, Tarnobrzeg came out in the second half uh, and picked up the intensity, and we hung with them for most of the second half. And, uh, you know, their, their main players came out and played extremely well. And uh, we weren't able to pull it out today.
Dzisiaj e, obie drużyny grały bardzo dobry mecz. E, Tarnobrzeg e, zdecydowanie pokazał się w drugiej połowie, zwiększył intensywność swojej gry. E, najlepsi, e, najlepsi gracze Tarnobrzega wyszli, wyszli właśnie w drugiej połowie i nie byliśmy w stanie e, już wtedy sobie poradzić i doprowadzić mecz do wygranej.
Nie był to łatwy pojedynek. Kotwica w ostatnich trzech spotkaniach zwyciężyła. Nastąpiła tam zmiana prowadzącego zespół i to widocznie bardzo zmobilizowało tą drużynę. Mecz toczył się wyrównanym, był wyrównanym pojedynkiem. No najważniejsze, że w końcówce potrafiliśmy odskoczyć. Myślę, że zmęczenie przeciwników tutaj dało znać o sobie.
Uh, tonight we just wanted to, to come out, play hard, and um, have fun, and then um, enjoy the last game, and uh, just play hard in front of the fans 'cause they've been with us all year. Um, they always there to support us, so we really wanted to play hard in front of them and um, end the season with a good win. Just so over the summer we can be proud of what we did and just look back and knowing that we fought hard every game. We didn't um, get our goal, and that was to make the playoffs this year. Um, we're all a little disgusted about that, but you know, that's over now. We just wanted to come out here and get a win tonight. We all just play hard and just wanted to enjoy it.
Um, thank you, thank the city, and I wanna thank the team for having me back for a second year, and, um, just appreciate everything.
Dzisiaj chcieliśmy przede wszystkim wyjść na boisko, zagrać, zagrać bardzo dobrze, przede wszystkim także dobrze się bawić podczas, podczas tej gry. Robiliśmy to dla naszych fanów, którzy byli z nami przez cały sezon, wspierali nas. Chcieliśmy na zakończenie sezonu zagrać, zagrać dobrą grę. Myślę, że możemy być dumni z tego, co dokonaliśmy w tym sezonie. Walczyliśmy bardzo, bardzo ciężko, bardzo mocno. Staraliśmy się czerpać przyjemność z tej gry. Ja osobiście bardzo dziękuję miastu, dziękuję, dziękuję kibicom za to, że mieli mnie tutaj przez już drugi rok.
Bardzo chciałem, żebyśmy grali w, w play-offach. Nasz poziom jednak nie dawał tej gwarancji. Walczyliśmy do końca, natomiast początek tej drugiej rundy w grupach, dwa, dwa, dwie porażki u siebie w zasadzie zadecydowały, że, że nie gramy w play-offach. I że zespół wypadł generalnie nieźle w rozgrywkach, ale niedosyt jest zawsze. Tylko po zwycięstwie i po zdobyciu mistrzostwa można mieć zadowoloną minę.